Przychodnia Towarzystwo Weterynaryjne to miejsce, w którym zdrowie i dobro zwierząt domowych są priorytetem.
Przychodnia powstała w dwa tysiące dziesiątym roku i od tego czasu przyświeca nam motto, e, po pierwsze dobro zwierząt. Przez ten czas pomogliśmy wielu dziesiątkom tysięcy zwierząt. Oferujemy pełen zakres usług od profilaktyki i szczepień po internę, kardiologię, dermatologię, okulistykę, endokrynologię, a także ortopedię i chirurgię. Posiadamy nowoczesny sprzęt diagnostyczny, który umożliwia nam precyzyjne postawienie diagnozy i wdrożenie skutecznego leczenia. Pamiętajmy, że zwierzęta nie mówią, co im dolega i dlatego dokładna i precyzyjna diagnostyka jest bardzo istotnym elementem procesu leczenia. Doskonale wyposażona sala operacyjna pozwala naszym chirurgom i anestezjologom na minimalizowanie ryzyk związanych z często bardzo poważnymi zabiegami chirurgicznymi. Doświadczony zespół naszej przychodni od wielu lat dba o zdrowie i dobro Państwa zwierząt. Dziękujemy Państwu za zaufanie.
Przychodnia Towarzystwo Weterynaryjne. Po pierwsze, dobro zwierząt.